Jedną z działalności Kolarz Klubu są treningi z dzieciakami. Treningi odbywają się dwa razy w tygodniu, w wtorki i czwartki, wieczorami koło osiemnastej już po zajęciach szkolnych. I tak, dwa razy w tygodniu mamy około dwudziestki dzieciaków w wieku szkolnym uczestniczących na zajęciach. Skupiamy się głównie na ogólnej sprawności, bo to, na co postawiliśmy w tym roku, żeby dzieciaki potrafiły wykonać podstawowe rzeczy.
Dużą wartością dodaną jest to, że dzieci ćwiczą również core, ćwiczą górę. Nie sztuką jest tylko jeździć na rowerze, ważne, żeby mieć cały gorset mięśniowy zbudowany, szczególnie jest to ważne przy dzieciach. Jeżeli dzieci w tej chwili nabiorą masy mięśniowej, zbudują sobie silny core, będzie dużo łatwiej prowadzić rower, będzie dużo łatwiej pracować, dużo łatwiej jeździć na wąskich singlach. Wszystkie ćwiczenia będą zdecydowanie prostsze.
No i co jeszcze zazwyczaj mamy też elementy rywalizacji, więc dzieciaki uczą się rywalizacji z elementami fair play, bo u nas się nie ma, że zazwyczaj dwie osoby przynajmniej są i pilnują, żeby tutaj nie było żadnych przekrętów, więc absolutnie jest rywalizacja z elementami fair play.
Tak.
I fajnie, że się wszyscy w tym odnajdują, mimo że przekrój wiekowy jest bardzo różny, ale powiem szczerze, że to, że ktoś jest malutki, ma najkrótsze na przykład nóżki, wcale nie znaczy, że dobiegnie, przyleci ostatni, bo determinacja, zwłaszcza w tych najmniejszych, jest czasami największa właśnie.
Ostatni. Dokładnie. Jest ogromna, dokładnie. W przypadku takich warunków jak dzisiaj, temperatura pięć stopni Celsjusza, natomiast nie pada, jest ładnie, dzieci trenują na zewnątrz ze względu na to, żeby się hartować. Później w przypadku sytuacji, kiedy jest kilkanaście stopni, inne dzieci marzną, nasze dzieci mówią, że jest im ciepło, są zahartowane, nie jest im zimno. Dużo lepiej im się na drugi dzień pracuje, lepiej oddycha, dotlenione.
Dotlenione.
Najważniejsze jest przygotowanie motoryczne, tak? W tej chwili, jeżeli jest im zimno, stosujemy również perskindol, ten żółty, który jest również rozgrzewający. Dzieci go używają na co dzień, mówią, że jest im wtedy cieplej, mogą spokojnie trenować, wręcz momentami uważają, że jest im za ciepło, próbują się rozbierać, na co im nie pozwalamy, bo niestety wrażenie to jest złudne.
A przy okazji, jak trenujemy sobie z dzieciakami, to, to też dla nas czasami jest to mega wyzwanie. Na przykład często, gęsto okazuje się, że dzieciaki są dużo lepsze od nas.
Tak, dokładnie tak. Ostatnio robiliśmy im bardzo dynamiczne skoki. Obunóż, jednonóż. Okazało się, że dzieci są lepsze od nas, natomiast na drugi dzień dzieci mówiły, że trochę ich boli. No my robiliśmy dobrą minę do złej gry, nas bolało trochę bardziej niż trochę.
Ale się nie przyznawaliśmy.
Dokładnie.